Do Polski, proszę Państwa, wreszcie przyszła prawdziwa zima, co powoduje spore utrudnienia w komunikacji na drogach i torach, problemy z dostawami prądu, miejscami pokrywa śnieżna wynosi nawet pół metra i jest szansa, że utrzyma się dzięki niskiej temperaturze. A my teraz będziemy rozmawiać o tym, dlaczego powinniśmy się cieszyć ze śniegu, cieszyć się z tego, że ta zima jest taka, jaka jest, że wreszcie jest taka, jaka jest, czyli że jest śnieżna. W naszym studiu profesor Krzysztof Kukuła, hydrobiolog i ekolog wód z Zakładu Ekologii i Ochrony Środowiska Uniwersytetu Rzeszowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, pan się cieszy ze śnieżnej zimy?
No tak, po mojej minie widać, że się cieszę, ale cieszę się dlatego, że siedzę już pięć minut tutaj w budynku, natomiast piętnaście minut wcześniej nie bardzo się cieszyłem, bo musiałem odśnieżyć samochód, więc to radość połowiczna.
Tak, czyli prywatnie trochę mniej się pan cieszy, ale jako specjalista od, od obserwacji sytuacji hydrologicznej w naszym regionie i naukowiec, który zajmuje się badaniem tego systemu, ekosystemu naszego całego, to pewnie pan się bardzo cieszy.
To już poważnie, rzeczywiście się cieszę, bo niedobory wody takie jak w ostatnich latach regularnie się powtarzają, bardzo utrudniają hydrobiologom pracę. Także ten śnieg to jest duża radość rzeczywiście.
Bo ten śnieg to jest woda. Później, już tak w takiej postaci innej.
Zdecydowanie tak, to znaczy praktycznie wszystkie karpackie rzeki mają tak zwane zasilanie śnieżne albo śniegowe, czyli zasoby wody w ogromnym stopniu zależą od tego, ile śniegu spadnie w zimie. Także ten śnieg tegoroczny no bardzo cieszy, no bo jak pamiętamy zeszłą zimę, to prawie go nie było.
I ta susza hydrologiczna, o której alarmują między innymi ekolodzy, hydrolodzy, hydrobiolodzy, tak jak pan, ona utrzymuje się w Polsce od, od, właściwie od wielu lat, bo trochę nam się klimat zaczął zmieniać.
No tak, tak, no jest cieplej, trochę mniej pada przez cały rok, bo w zasadzie deszczu też nie mamy za wiele, a jeśli jest, to y, często nawalny i krótkotrwały. W każdym razie te niedobory wody odczuwam bardzo mocno z całej tej listy instytucji czy osób cierpiących na niedobory wody. No kto wie, czy na pierwszym miejscu bym nie wymienił rolników, bo to jest kluczowa grupa, która bardzo mocno zależy od tego, ile będzie wody w glebie.
Ale też leśnicy alarmują wielokrotnie na naszej antenie, tak.
No leśnicy oczywiście.
Susza w lasach to też, to też taka szkoda dla nas, bo mamy ym, też zakazy w, wstępowania czy wchodzenia do lasów, kiedy jest bardzo sucho, wiadomo, zagrożenie pożarem.
Zdecydowanie.
Jak duża powinna być taka pokrywa śnieżna i jak długo powinna się utrzymywać, na powierzchni ziemi, żeby rzeczywiście ta woda, która potem powstanie ze stopni, stopniejącego śniegu, poprawiła sytuację hydrologiczną?
Znaczy, no wszystko z umiarem, to znaczy krótko mówiąc, to tak naprawdę pomijając kłopoty komunikacyjne, śniegu powinno być jak najwięcej. Jeśli chcemy nie mieć problemów z niedoborami wody potem wiosną i w lecie, no to im więcej śniegu, tym lepiej. No, ten rok wygląda nieźle. Przed audycją jeszcze zadzwoniłem do swoich przyjaciół w Bieszczadach. No, przez noc napadało dwadzieścia centymetrów nowego puchu, także jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów śniegu w górach i to w dolinach, natomiast wyżej pewnie jest go nie, nieco więcej. No więc to już jest nadzieja na to, że ten zeszłoroczny kiepski bilans, jeśli chodzi o wodę, będzie w tym roku lepszy. To już hydrolodzy nawet w oficjalnych dokumentach, które wiszą na stronie I M G W, pojawia się nadzieja, że, że będzie lepiej, jeśli ten śnieg no, naprawdę się utrzyma. Tego, tego jeszcze nie wiemy.
Bo to chodzi o to, żeby on się jednak trochę utrzymał na tej, trochę w sensie przez nawet co kilka tygodni.
O tak, no. Znaczy w naszych warunkach tutaj śnieg do dziewięćdziesięciu dni nawet się utrzymuje. No w Tatrach nawet dwieście, ale te dziewięćdziesiąt dni no to jest sporo. No i idealnym rozwiązaniem byłoby to, żeby ten śnieg leżał jak najdłużej i powoli uwalniał wodę. No to jest ideał. Pogoda robi nam różne psikusy, więc zobaczymy, jak będzie w tym roku.
No właśnie, bo gdyby ten śnieg zaczął, tu tak sobie po, możemy podywagować, gdyby zaczął topnieć szybciej, no to w, pojawi się znowu zagrożenie powodziami.
Dokładnie tak.
Roztopy, powodzie.
Dokładnie tak, to znaczy zwykle powodzie te roztopowe związane są z gwałtowną zmianą temperatury i szybkim topnieniem śniegu. Wtedy nie ma szans, żeby on wsiąknął w glebę i spływa po powierzchni, zasila rzeki. No i można powiedzieć, że tak trochę za darmo ta woda spływa do Bałtyku, nie zostaje w glebie.
No ale też ta pierzynka białego puchu ma znaczenie w ogóle dla przyrody. To, że się utrzymuje, jakie ma znaczenie?
Oczywiście to, to znaczenie, słowo pierzynka jest idealne. Tutaj rzeczywiście rośliny, no wszystkie uprawy ozime wymagają takiej właśnie pierzynki chroniącej przed mrozem. No, wyliczenia takie, które gdzieś pamiętam spotkałem w te, takich pracach dotyczących rolnictwa, pięciocentymetrowa pokrywa śniegu już chroni oziminy przed temperaturami minus dziesięć, a nawet minus piętnaście. No więc to jest rzeczywiście taka wspaniała kołderka.
Kołderka albo pierzynka, bo pierzynkę kojarzymy z czymś grubszym. No i jeszcze też Pierzynkę kojarzymy ze snem zimowym zwierząt. To też jest istotne, żeby ten śnieg był, bo też śnieg spowalnia pewne procesy także fizjologiczne.
Tak, dokładnie tak jest, więc te niskie temperatury wręcz są niezbędne dla bardzo wielu i roślin, i zwierząt. Więc im więcej śniegu, tym lepiej, a zima powinna być i śnieżna, i z niskimi temperaturami.
Bo przecież pamiętajmy, że zima zaczyna się, kiedy się zaczyna? No w grudniu i trwa do marca.
No tak, no, no do marca to już mówimy tak, nie trzymając się kalendarza, tylko takich realiów w naszych warunkach klimatycznych.
Tak. I nie powinniśmy się na zimę obrażać, że jest jaka jest, czyli że jest śnieżna, a raczej powinniśmy też myśleć o tym bardzo pozytywnie, jeśli ten śnieg utrzymałby się dłużej. Dlaczego jeszcze, dlaczego jeszcze powinniśmy się cieszyć z tego, że mamy prawdziwą zimę? To w rozmowie z naszym gościem już za parę minut. W naszym studiu profesor Krzysztof Kukuła, hydrobiolog, ekolog wód z Zakładu Ekologii i Ochrony Środowiska Uniwersytetu Rzeszowskiego. Panie profesorze, cały czas spoglądamy za okno i widzimy, że wciąż pada i ustaliliśmy już, że tych wszystkich, którzy obserwują ekosystem, to co dzieje się w przyrodzie, ten bilans wodny, to ta sytuacja bardzo cieszy. Natomiast podywagujmy, co mogłoby się stać, jeśli by ten śnieg utrzymał się rzeczywiście bardzo długo, ale także co może się, mogłoby się stać, gdyby zaczął szybko topnieć. Bo pan ma orientację, jeśli chodzi o takie prognozy na najbliższe tygodnie.
No, hydrobiolog musi śledzić prognozy pogody, bo w zasadzie nasze działania terenowe są zależne od tego, ile jest wody w środowisku, więc cały czas te informacje, które na stronach choćby M G W się pojawiają, nas interesują. No, na ten moment te sygnały, które gdzieś tam się pojawiają, są powiedzmy umiarkowanie optymistyczne. To znaczy śnieg się powinien utrzymać jeszcze przez jakiś czas, natomiast meteorolodzy piszą o możliwym ociepleniu. Tutaj, no oczywiście w zimie nie ma nic nadzwyczajnego, jeśli są ocieplenia, ochłodzenia, to jest po prostu normalne, to nie są anomalia, tylko normalna sytuacja, ale przy stosunkowo dużej pokrywie śnieżnej, jaką mamy w tej chwili, gdyby przyszło nagłe, dość wysokie ocieplenie, to z, pojawia się zagrożenie powodziowe. Może w naszym regionie kraju nie tak wielkie, natomiast na północy Polski gdzieś spadło śniegu bardzo dużo. Gdyby tam pojawiło się gwałtowne ocieplenie, to może być problem. No, miejmy nadzieję, że tak nie będzie, ale No, z, z, jeśli chodzi o właściwości śniegu, to mniej więcej można powiedzieć tak, że przy temperaturach plus dwa, plus cztery, taka, no powiedzmy trzydziestocentymetrowa pokrywa, taka mniej więcej jaka jest dziś w Rzeszowie, powinna się utrzymać jakiś tydzień mniej więcej. Ale jeśli byłoby więcej, plus dziesięć, no to topnienie przyspiesza.
Czyli te- temperatura ujemna, jaka, jakakolwiek, byleby poniżej zera, ona spowoduje, że ten śnieg się zatrzyma na dłużej.
Tak, no tak naprawdę byle noce były z ujemnymi temperaturami, to będzie nieźle.
Na razie jest tak, że mamy tę poprzednią, poprzednio, yy, poprzednią pokrywę śnieżną sprzed kilku dni. Ona się wciąż utrzymuje, bo była bardzo niska temperatura. Teraz dosypuje nam śniegu, więc ta pokrywa się zwiększa. No cóż, będziemy obserwować w takim razie, jakie będą notowania temperatury. Na razie rzeczywiście temperatury ujemne są przewidywane i oby to się sprawdziło, bo w tym w, w przyrodzie, przyrod, przyroda, przyroda nie lubi rewolucji, jak, jak rozumiem.
No zdecydowanie, chociaż y, rewolucje przyrodnicze nie są czymś zaskakującym. Co jakiś czas jednak jakąś małą rewolucję mamy.
No tak, mówiąc o rewolucji, mam na myśli oczywiście to, że radykalnie coś, coś się zmieni i, i to nie byłaby dobra wiadomość.
Tak.
Natomiast y, możemy spróbować porównać też, jak działa śnieg, ta woda ze śniegu z tą wodą z deszczu. Czy można to w jakiś sposób porównać? Czy śnieg jest lepszy dla gleby <laughs> niż, niż deszcz?
No to hmm, zastanawiam się, jak krótko na to odpowiedzieć, się pewnie nie da.
Bo jeżeli śniegu jest dużo, to jest dużo wody.
Tak, tylko pamiętajmy, że to nie jest przelicznik jeden do jeden, to znaczy jeden centymetr opadów śniegu to nie jest jeden centymetr opadów wody. To, to śnieg to znacznie mniej wody. I chociaż tu tak nawiasem mówiąc, parę tygodni temu mieliśmy przy pierwszych opadach taką sytuację, gdzie śnieg, bardzo szybko temperatura wzrosła i śnieg zrobił się cięższy, to znaczy trochę się wytopił, to no, metr sześcienny śniegu, takiego ciężkiego, mokrego, to jest osiemset kilogramów mniej więcej, czyli ogromna masa. To leśnicy.
Na litry to się da przeliczyć?
Słucham?
Na litry to się da przeliczyć wody?
No tak, no to, to, to jest osiemset litrów, no więc, więc wody, czystej wody.
To tak mniej więcej. Mhm.
Więc przy takiej masie śniegu łamią się drzewa, pojawiają się szkody, które odczuwają i sadownicy, ale przede wszystkim leśnicy.
To jeszcze wróćmy do wegetacji roślin, bo ona też jest bardzo ważna w tym kontekście śnieżnej zimy. Śnieg jest najzwyczajniej w świecie potrzebny i roślinom, i zwierzętom, też mikroorganizmom, to o tym za chwilę.
Tak, oczywiście. No, dla roślin to jest kluczowa sprawa. Jeśli śnieg, woda stopniowo ze śniegu będzie się uwalniać, no to wiosną nie będzie deficytów wody, czyli bilans będzie dodatni, będzie więcej wody przybywać niż ubywać, no bo w sposób naturalny woda odparowuje, rośliny transpirując, no, pozbawiają glebę wody, więc ten bilans dodatni jest konieczny. To od, od wielu lat mamy wios- najbardziej odczuwalne są niedobory wiosenne wody.
Tak, i, i w tym wszystkim jest też zmiana klimatu i trochę zanikają nam niektóre pory roku. Przecież przedwiośnie tak naprawdę od wielu lat chyba nie istnieje albo w szczątkowej postaci.
No niestety tak, to znaczy nie ma takiego płynnego przejścia od zimy do, do wiosny, tylko mamy zwykle skokową zmianę. No więc przy dużej pokrywie śnieżnej taki skok może być dla nas bolesny, ale może tak nie będzie.
Dla nas, a przede wszystkim dla przyrody, dla, dla nas to dla naszych kieszeni, tak? <laughs> Może taka dywagacja ekonomiczna, bo jeśli rzeczywiście gleba będzie odpowiednio nawodniona, ten bilans wodny w glebie będzie odpowiedni, to też my nie będziemy musieli na przykład w tych naszych ogródkach czy na polach martwić się o to, że rośliny mają mało wody.
No, no dokładnie tak. To, to jest problem, który odczuwamy od lat i liczmy na to, że nie będziemy go w tym roku odczuwali.
Proszę Państwa, zatem cieszmy się tą śnieżną zimą, bo, bo jest to czas, w którym śnieg powinien padać, powinien być i dobrze, żeby utrzymał się jak najdłużej, a potem stopniowo zmienił się w wodę, która nawodni glebę. Przy okazji obecności naszego gościa w studiu zapytam jeszcze o interesującą inicjatywę, która od wielu lat jest na Uniwersytecie Rzeszowskim i środowisko biologów jest w to zaangażowane. Noc Biologów w najbliższy piątek, panie profesorze.
Tak, no to jest ogólnopolska inicjatywa. Tu, tutaj w tym w organizacji biorą udział różne jednostki uniwersyteckie, Collegium Medicum, Wydział Biologii, ale także wydział nasz, czyli wydział, w którym pracuję
I którym pan kieruje?
i instytutem, którym kieruję, bo w obrębie wydziału są dwa instytuty. Natomiast w dużym stopniu właśnie to, co ma związek z biologią, z Nocą Biologów, ma związek z ochroną środowiska, którą nasz instytut pilotuje i nasi absolwenci trafiają właśnie bardzo często do instytucji zajmujących się właśnie gospodarką wodną.
Proszę Państwa, szczegóły Nocy Biologów Państwo poznają w audycji tu i teraz w najbliższą środę. Proszę słuchać, wtedy będziemy już bardzo dokładnie informować o tym, jakich atrakcji można się spodziewać podczas tego niezwykłego wydarzenia, które się odbywa na Uniwersytecie Rzeszowskim. A tymczasem obserwujmy przyrodę, obserwujmy Sytuację zimową, cieszmy się zimą i ze względów estetycznych, i także ze względów praktycznych, myśląc o przyrodzie.
Biorąc szczotkę rano i odśnieżając auto, bądźmy pozytywnie do śniegu nastawieni.
Bądźmy pozytywnie nastawieni. Oczywiście uważajmy na sople, które się będą pojawiać w czasie roztopów. No ale to wszystko przed nami. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu, panie profesorze, i za te informacje. Profesor Krzysztof Kukuła, hydrobiolog, ekolog wód z Zakładu Ekologii i Ochrony Środowiska Uniwersytetu Rzeszowskiego, był gościem Polskiego Radia Rzeszów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.